Let me tell you this, let me tell you right now, your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you what, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. Beyond the horizon, beyond the horizon. Mm. I'm about
Dzień dobry, to witajcie w kolejnym filmie. My już jesteśmy w domu po małych zakupach, po przebitkach. E, może część z Was już się domyśla, że byłam w Omni Shopping Center. Musiałam załatwić jedną ważną rzecz, ale to nie dla mnie, to prezent dla mojej koleżanki. Sama mi go podsunęła, więc po prostu miałam bardzo easy. Lili się bawi jakimś papierkiem albo woreczkiem. W każdym razie pojechałam, załatwiłam to, co miałam załatwić, wróciliśmy do domu, obiad mam. Prawie muszę tylko podgrzać, także super, muszę odkurzyć, a dzisiaj film pojawi się później, o dwie godziny, o dwie godziny niestety nie planowałam sobie tak tego, myślałam, że wszystkie vlogmasy będą się pojawiać punktualnie o piętnastej, ale niestety wczoraj e, Virgin wypięło na nas tyłek, albo Mikołaj nam zabrał internet, nie wiem, co się stało. Wczoraj około godziny dwudziestej e, pozbyliśmy się internetu.
Słuchaj, to... To było to, że jak przyszedł po list ode mnie, to mówi, to pożyczę sobie trochę neta i zajumał nam neta.
No tak, żeby oglądać filmy na internetach, co się dzieje.
No YouTube ogląda przecież, Mikołaj.
YouTube ogląda Mikołaj, tak, żeby, żeby wiedzieć, co ma komu przynieść.
Mikołaj dobrze wie, o co chodzi.
Także wczoraj nie mieliśmy, wczoraj, wczoraj cały wieczór, w nocy i nad ranem nie mieliśmy internetu, dopiero jakoś piętnaście minut przed wyjściem do pracy Dominik sprawdził, internet był, więc jakaś po prostu była awaria, więc dlatego film dzisiaj jest e, później o dwie godziny, no ale jeżeli jest, e, macie mnie w subskrypcjach, e, to na pewno już się zorientowaliście o tym, bo to miało miejsce wczoraj.
Dzisiaj też, rano. Obsówka.
You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered.
Operator, moment prawdy.
Muszę wam, muszę wam coś powiedzieć.
Zostaję wegetarianinem. Będę jadł dzisiaj we veggie burgery.
Ale nie, dobra, operator sobie bekę robi.
I, i, hash, i hash brown.
<laughs> Tak, hash brown?
Tak? Hash brown?
Nie wiem, jak się tak nazywa. Hash na pewno, ale co dalej nie pamiętam, nie mam pudełka.
Takie ziemniaczki.
Takie ziemniaczki, zaraz wam pokażę. Zresztą możesz pokazać, bo i tak będę zaraz smażyć. Także dzisiaj będą kotleciki warzywne na obiad, burgery. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle smakowało. Nigdy ich nie jadłam. Pisałyście mi w komentarzach, że są smaczne, także dzisiaj się z operatorem przekonamy. A słuchajcie, to jest to opakowanie, które pokazywałam wam jakiś czas temu. Ono było w zamrażarce. Ciągle był jakiś inny obiad, jakiś inny pomysł i one ciągle czekały i czekały na swoją kolej. A z racji tego, że czekamy na paczkę z Polski, dlatego dzisiaj musimy je zjeść, musimy jak najwięcej miejsca e, zorganizować w zamrażarce, żeby wszystko, co przyjdzie, od razu sobie pomrozić. Także dzisiaj e, obiad z lodówki, czyli tak zwane porządki w zamrażarce.
Dziś robię za dealera. Sprzedaję hash. Kto, kto ma, kto ma ochotę, <laughs> kto ma ochotę na hash?
Mrożony.
Jedliśmy to, jak płynęliśmy z Polski, nie?
Tak.
Na obiad.
Z Anglii do Irlandii. Nie, z Francji do Anglii.
Francji do Anglii. Tak. I nam posmakowało. Ciekawe, czy...
Nie na obiad, tylko na śniadanie.
O właśnie, na śniadanie. Breakfast. Breakfast był. Ciekawe, czy to będzie takie samo dobre, jak to, co na statku było. Bo było dobre, nie?
Superowe.
Takie... Takie fryt...
Tak ziemniaczki, frytki.
Fryt... Frytka opiekana, taki ziemniak opiekany. No zobaczymy. Ciekawe. Ciekawostka. Chcecie kupić hasz? To tylko do operatora. Słuchajcie, jaki miałem spokój przez ostatnie dwie godziny. Chwilę nas nie było, bo operator, by, oper, operator był zajęty.
Ha, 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 ha.
Testował nowe gry. Robię za testera teraz dla Microsoftu, na Xboxa. Oczywiście. Kot spał, żona spała, wstała teraz taka trochę rozmazana, roz, rozmemłana. Co się stało, kochanie?
Pan baryła po spaniu.
<laughs> Także tak. Skończyłem właśnie... Yy...
Jezu, zjadłam obiad. Powiem szczerze, że placuszki warzywne średnio mi smakowały. Operatorom smakowały, mi jakoś tak średnio.
E, nie, był, nie były złe. Hash, hash też był dobry.
Ale hash był super. Zrobiłam sobie ze śmietaną, z ogórkiem, e, nie kiszonym, tylko <laughs> konserwowym, bo miał być to placuszków, ale placuszki odpadły.
Konserwowy.
Na etapie skosztowania od razu out. No i słuchajcie, e, tak się tu położyłam koło Lili na dywanie.
No i ja zjadłem. Nie były najgorsze. Na dywanie.
Obudziłam się, to mnie tylko tak ręka bolała. Przykręciłam się rękę, schowałam to jak klatka piersiowa, żeby mi było ciepło. I spałam dwie godziny.
No ja, mów, ja mówię, położyłaś, położy, położyła, położyła się na dywanie.
Zamiast dla was vlogować, to ja śpię.
Ja mówię, weź, co my łóżka nie mamy w domu?
Właśnie, że nie jakoś, bo akurat miałam ochotę na to, żeby się położyć na dywanie.
Na twardym.
Na twardym. Ja z dzieciństwa pamiętam spanie na ziemi u babci, także wiesz.
No.
Jak nas było dużo, na święta się cała rodzina zjeżdżała.
Ja skończyłem testować Watch Dogs dwa i jestem jak na razie za zadowolony.
A ja skończyłam testować dywan i też jestem zadowolona, zajebiste dywany z Ikei polecam.
A za chwilę... A za... Zajebisty dywan do spania.
Także za chwilę pewnie zagonimy je do pracy, bo będę musiał złożyć tego vloga na jutro dla was, tak?
No to jeszcze, kochanie, nie, bo tam ja coś mało się dzisiaj naprodukowałam, poszłam spać.
No właśnie, olałaś troszkę widzów, nie?
Nie, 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 nie. Ja szanuję każdego, szanuję...
Jeszcze masz coś do powiedzenia dzisiaj?
Nie tak bełkoczę coś po tym spaniu, nie?
<laughs> Dobra, to jak dojdzie do siebie, to na pewno wróci do was.
Albo uśnie ponownie na stojąco.
Albo uśnie, tak.
Dostaliśmy dzisiaj życzenia od naszej kochanej góranki, od Aliczu, życzenia świąteczne, życzenia noworoczne. Ale słuchajcie, to jest hit. Alicja to jest po prostu kobieta z tak ogromnym poczuciem humoru. My jak się spotykamy, to po prostu mamy ubaw popachy. Wracamy każdy do siebie, Alicja do siebie, my u siebie jesteśmy z takimi bananami, że po prostu potem musimy usta leczyć przez miesiąc. <laughs> Ale słuchajcie, czarny góral w kierpcach z czerwonymi podeszwami, la górale, hej, kocham a. Aliczu. My też kochamy, pozdrawiamy Aliczku. W ostatnim czasie komentarze, które najczęściej pojawiają się pod filmem, to nie pokazałaś choinki, kiedy pokażesz choinkę? E, rozmawiałam przed chwilą z Dominikiem i słuchajcie, jest progres, albo jutro, jutro jest czwartek, jutro albo w piątek jedziemy do Blancha po szyszki. Kupię szyszki, kupię kurtkę, kupię chyba kurtkę, jak tylko będzie, to kupię kurtkę. I słuchajcie, pokażę wam choinkę, jak już będą szyszki, to pokażę wam e, choinkę. Mam nadzieję, że choinka doczeka szyszek, że Lili jej nie przewróci w międzyczasie i nie okaże się, że pokażę wam same gałązki i kilka bombek pokrzywionych na choince. <laughs> Jak operator myślisz? Z nią to jest wszystko możliwe.
Nie wiem, jak to będzie.
Teraz akurat śpi, więc jest e, spokojnie. A nasza pralka teraz wbija na obroty.
Startujemy.
<laughs> Startujemy.
Proszę zapiąć pasy.
Proszę zapiąć pasy. Ja będę odświeżać kolor na paznokciach i dzisiaj postawię na lakier. Oczywiście, że z Essie, żaden inny, ale lakier w przepięknym odcieniu, jest to Cocktail Blink. Bardzo ładnie wygląda na paznokciach. Jak lubicie szarości, to wam ten lakier polecam. On jest cały czas dostępny w szafie Essie, bo ostatnio nawet jak byłam w Boots, sprawdzałam tak z czystej ciekawości, bo nie kupuję na razie żadnych lakierów do paznokci z tego względu, że mam ich naprawdę trochę, także cały czas używam to, co mam tutaj w pudełeczku. Ale tak jak mówię, jak lubicie, to wam polecam. To jest odcień, tak jak powiedziałam, Cocktail Blink. Może tak, bo źle pokazałam.
Ja też muszę dupnąć jakiś kolor.
O! No to odżyweczkę, operator, bo masz brzydkie paznokcie. <laughs>
Nie odżyweczki, jakiś ładny kolor na ten, na święta.
Pokaż sobie płytkę paznokcia.
Co?
On ma tak dużą płytkę paznokcia, że ja musiałabym jedną buteleczkę na jednego paznokcia zużyć. Fokusuje się twoja koszula i brzuch, a nie twój paznokieć, operator.
Bo mam duży, dlatego się fokusuję.
To wszystko jest ten kalendarz adwentowy.
<laughs>
Dobra, już się sfokusował. Zobaczcie, porównanie. <clears throat>
No, nie chcę pokazywać u stóp.
Operator, tracimy fokusa, tracimy...
<laughs>
<laughs> Masz większe? O Jezu.
Strasznie mi się ten lampion podoba i też bardzo często o niego pytacie. Ich już nie ma w sprzedaży, one się bardzo szybko wyprzedały w Pennysie. Kosztował dziesięć euro i słuchajcie, zobaczcie, jak on ładnie wygląda na komodzie, naprawdę przepięknie. Pojawiły się troszeczkę inne, dużo mniejsze, też coś podobnie e, zrobione, ale nie jest to taki właśnie odcień miedziany, tylko nie wiem, nie potrafię go określić, on tak dla mnie wpada w zieleń. Nie, brzydki jest, brzydki jest. W porównaniu z tym, to ten jest przepiękny. Także dla osób, które ostatnio pytają na snapie czy pod filmem, skąd jest lampion, niestety już tych lampionów nie ma. Cieszę się, że go kupiłam, bo też pamiętacie, że miałam go kupić i nie kupiłam. Dobrze, że się wróciłam, bo jakbym się zastanawiała dłużej, to na pewno bym go już nie dorwała w Pennysie. A wtedy byłoby mi bardzo przykro. Właśnie wpadłam na pomysł, że pokażę wam choinkę, ale tylko pod jednym warunkiem. Nawet jak szyszki kupię, to wam nie pokażę. Warunek jest następujący. Pokażę wam choinkę, jak wy mnie oznaczycie na Insta, na Facebooku, gdziekolwiek i wy pokażecie mi swoje choinki. Jeżeli nie macie jeszcze ubranych choinek, spokojnie, nic się nie dzieje, ja jestem cierpliwa, poczekam aż ubierzecie. A jeżeli wy mi nie pokażecie swoich choinek, to ja wam nie pokażę mojej. Co wy na to? Takie wyzwanie od Agi, przedświąteczne. Pinky Promise z Agi, czy nie? Hm? A ja będę się już z wami żegnać. Pierwsza warstwa lakieru położona, jeszcze muszę pomalować jedną warstwę i położyć top na koniec. Kot tak jak spał, tak śpi, bardzo dobrze, choinka sobie odpoczywa, nic się jej na pewno nie stanie, jest bezpieczna. Ja też nie muszę siedzieć cały czas w salonie, tylko mogę tutaj z operatorem w, u nas w sypialni. Oczywiście teraz oddaję kartę operatorowi. Kartę, co mówię karta, to mi się kojarzy tylko ostatnia wpadka w Solce, jak byliśmy, to ja myślałam, że karty nie ma w aparacie, a okazało się, że karta była w aparacie, tylko coś z nią było nie tak. Także e, to to chciałam powiedzieć, a dla osób, które nie widziały pierwszych, początkowych e, vlogów przedświątecznych, a jest dużo fajnych, a pierwszy to już w ogóle jest the best dla mnie, jak Lili atakuje choinkę, którą składamy, to playlistę macie na dole. Może ktoś z Was ma ochotę e, zobaczyć, co się działo w przeciągu ostatnich kilku dni u nas, także to chciałam powiedzieć. Teraz już kończę, słuchajcie, jestem wyspana, zregenerowana, e, piorę jedno pranie, mam jeszcze jedno pranie, tak, będę ciągła nockę, będę czuwać, żeby Lili nie pogryzła operatora, nie zjadła choinki, żeby była grzeczna. Także widzimy się jutro po nocce. Pa!
There's more in life that I want. Now I wanna embrace life. You and I side by side, knowing there is more.